Klub sportowy Zorza Kowalów otrzymał nową, funkcjonalną szatnię, która poprawi komfort przygotowań do treningów i meczów.
Dla nas to jest bardzo duże wydarzenie. Dla nas to jest nie tylko budynek jako szatnia, to jest bardzo duży rozwój tutaj w naszej lokalnej społeczności. No i to jest motywacja do dalszego działania zawodników i nas przede wszystkim jako działaczy.
Dzięki komu ta szatnia powstała?
No tutaj z tego miejsca pragnę podziękować gminie Rzepin, panu burmistrzowi Sławomirowi Dudzisowi, marszałkowi województwa i panu Robertowi Skowronowi, prezesowi Lubuskiego Związku Piłki Nożnej.
Czy znane Ci są kwoty, jakie zostały przeznaczone na realizację tej inwestycji?
Tak, cała kwota wyniosła około 700 tysięcy, z czego 600 tysięcy ze środków własnych gminy Rzepin, 100 tysięcy było z Urzędu Marszałkowskiego.
Nowe zaplecze to nie tylko inwestycja w infrastrukturę, ale przede wszystkim wsparcie dla lokalnego sportu i motywacja do dalszego rozwoju klubu.